No siema, jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale z budowy lodowca i czas najwyższy, aby zrobić coś, czego według mnie naprawdę się nikt nie spodziewał, a naprawdę warto byłoby coś takiego mieć. Gdyż w tym odcinku, w tym oto przeogromnym budynku, w którym serio jest sporo miejsca, stworzymy sobie przesekretny pokój oraz tajne miejsce, którego Abra nigdy nie znajdzie, a my tam sobie będziemy po prostu żyli. No i tak bym ujął, że minimalnie na jego utrzymaniu, więc w tym odcinku czas najwyższy, aby zrobić w lodowcu Abry swój własny, sekretny pokój. Powiem tak, w tym budynku trochę się porobiło tyle rzeczy właśnie jak ten pokój taki bardziej użytkowy, ten pokój, który jest magazynem, więc tak sobie uznałem, dobra, więc no w sumie, co byłoby, gdybym sobie chociażby w jednym miejscu postawił obraz, co nie, jakby na, na cały lodowiec taki obraz to jest serio, myślę, że mało, i Aberka by akurat za niego nie, wla, nie wlazł, ponieważ no po co miałby tam wbijać, co nie? Więc co byłoby, gdybym sobie w tym odcinku właśnie postawił taki obraz właśnie i jakoś tam go, go zakrył e, tabliczkami, no i dzięki temu tam byłoby wejście, a tam bym sobie normalnie urządził swoje takie małe mieszkanko i byłoby na pewno mega, ale to mega śmiesznie. Więc zaraz sobie znajdziemy jakieś fajne miejsce, żeby to móc zrobić, a wy oczywiście subujcie kanał, bo jest to bardzo ważne, codzienny odcinek, teraz tutaj jest sub z dzwonkiem bardzo ważny, żeby was nie zmieniał, więc zobaczcie tutaj bądź na bieżąco oraz subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. I teraz tak, jeżeli chodzi o lodowiec, wydaje mi się, że sama góra lodowca nie jest zbytnio dobrym pomysłem z tego otóż powodu, że tutaj jeszcze będziemy sporo robić, co nie, tutaj będziemy sporo zmieniać, więc tym bardziej, w mojej opinii, to nie jest dobre miejsce, ale spokojnie. Za to mam jednego faworyta, którego wam zaraz pokażę, ponieważ no, wydaje mi się, że tam, gdybyśmy sobie postawili obraz, to Abra by absolutnie nawet o tym nigdy nie pomyślał, że to może być jakieś przejście, okej? Jest to oczywiście w nowo powstałym pokoiku, który jest, uwaga, uwaga, w tym miejscu. On jest właśnie tutaj i tam sobie walniemy po prostu obraz. Idealnie tutaj. Chodzi mi o to miejsce i tutaj sobie ogarniemy też jakieś przejście, więc teraz sekundkę. Musimy sobie teraz tutaj postawić trapdora, żeby nam się to w ogóle jakoś tutaj postawiło. Chodzi mi o taki obraz podłużny, dzięki czemu on tak się tutaj wtapia w to, że Abra tutaj nawet nigdy nie wbije, więc serio, tutaj ma swoje jeszcze jakieś tam w ogóle zejście, więc serio, według mnie tutaj po prostu nie miałby żadnego powodu, żeby tu wbijać, co nie? Więc my ogarniemy sobie za, za tym miejscem przejście, które będzie prowadziło, uwaga, uwaga, moi drodzy, ponieważ mam już pomysł do, do, dotąd, ponieważ tutaj jest takie coś, że tu jest jeszcze sporo miejsca, którego nie użyliśmy, co nie, więc tutaj można na serio taki dość spory pokój wcisnąć, jak się postaramy, więc serio w tym odcinku ogarniemy sobie coś bardzo nielegalnego i mam szczerą nadzieję, że Aberka nawet jeśli to kiedyś odkryje, to się na biednego Elwiska nie obrazi, okej? Z tym, że on by musiał być jakoś podłużny, ponieważ tak szczerze, to tutaj niby jest sporo miejsca, ale nie ma jakoś tam, wiecie, mega, ale to mega sporo, co nie, więc zobaczymy, co sobie w tym odcinku wymyślimy, bo jeszcze jest jeszcze jakaś inna opcja, żeby sobie zrobić w ogóle cały pokój wzdłuż tego obecnego pokoju, dzięki czemu będziemy mieli taki nawet swój prywatny korytarz i każde miejsce, którego Aberka nie użył do budowy swojego lodowca, będzie poniekąd pod naszym użytkiem. No bo gościu, po co ma się marnować, co nie? Po co ma się marnować? No panie, przecież to jest interes, co nie? Dobra, więc teraz tak, wydaje mi się, że to wejście, gdyby było w tym miejscu, byłoby spoczko, co nie? Teraz to tylko takie małe pytanko, jak to zrobić, żeby ono prowadziło na drugą stronę, co nie? Więc teraz czas też najwyższy, aby za tym obrazem zrobić sobie kolejne przejście, które, uwaga, uwaga, będzie prowadziło w jeszcze kolejne miejsce, więc serio, to jest mega mocno, więc teraz tak, coś za obrazem, wbić nie można, chyba że na shifcie, więc voila. I tu jest, tego co się nie mylę, jest już wejście na górę, co nie? Tu już, już, już klatka schodowa, więc troszkę lipa, ale spokojnie, ponieważ tutaj byśmy mo- mogli sobie zrobić korytarz, co nie? I ten korytarz szedłby prosto, prosto i tutaj jest, wiecie, sufit e, starej tajnej bazy Abry i tutaj te, też tak swoją drogą jest również mega dużo miejsca, ej, naprawdę, bo to już jest ten pokoik, co nie? Ale żeby sobie zrobić taką ogólnie, wiecie, taką konc koncepcję tego, żeby to było takie podłużne i żeby to były takie dwa pokoje połączone korytarzem, to by było mega epickie, wiecie, więc nawet tak zróbmy. Ej, serio, w tym odcinku, w ogóle, gościu, to chyba jest coś, co tutaj nie miało się znaleźć, ale witamy bardzo gorąco pierwszego mieszkańca naszego tajnego pokoju w lodowcu Abry, no niech będzie, no, no powiem tak, spoczko, niech sobie ten gościu mieszka, mi to absolutnie problemów nie robi. Okej, ziomki, miejsca nam się zrobiło tutaj naprawdę sporo, ponieważ w tym momencie ten pokoik jest już takim małym korytarzem połączony z tym większym, więc teraz naprawdę mamy ogromne pole do opisu, ponieważ te, teraz serio, tu się nam zrobiło naprawdę sporo miejsca. Ponadto to, to jest też ciekawe, że to jest miejsce, którego Abra by już nigdy nie użył, ponieważ to jest taka, wiecie, taka przestrzeń bardziej nieużytkowa z tego powodu, że to jest teraz idealnie wokół jego e, pokojów, co nie, więc teraz możemy sobie po prostu, wiecie, zrobić coś takiego dobrego z miejsca, którego Abra by i tak nigdy, ale to serio przenigdy nie użył do budowy czegokolwiek, więc teraz serio mamy taką fajną możliwość, żeby sobie właściwie, wiecie, zrobić dodatkowe pokoje w lodowcu i zawsze będzie można mówić, że ich tu jest więcej, co nie? O ile on to jeszcze jakoś odkryje, serio nie mam pojęcia, ale no jednak byłoby serio fajnie, gdyby się o tym nie dowiedział, więc zobaczymy, jak nam pokaże los. Nie wiem, czy wiecie, ale mam też swojego Instagrama, czyli Elvisoo Podłoga Oficjal, też, też, też wam oczywiście bardzo gorąco polecam, jak macie link w opisie, tam macie moje fotki, tam macie moje stories oraz wiele więcej, więc teraz tak, korytarz, sobie możemy też nawet jakoś obniżyć, wiecie, ponieważ tutaj mamy sporo miejsca, tam akurat nie możemy, ponieważ tu jest tajna baza Abry stara, więc nie możemy sobie zejść w dół, ponieważ tam, wiecie, jeszcze sobie potem jakoś wbiję i zobaczcie, że to jest jakoś inaczej, więc serio, tam akurat nie kombinujemy jakoś bardzo, ale w tym miejscu możemy sobie śmiało to trochę przenieść, żeby to było troszeczkę trochę większe, już tutaj będziemy mieli na pewno więcej miejsca, bo będzie większa przestrzeń nad głową, co nie? Więc teraz tak, i teraz tak, proszę bardzo, i mamy to już serio z głowy. To jest też pa parę sztuk dirta, ale spokojnie. Obecnie na serwerze Abry nie ma, więc mamy taką fajną sytuację, aby sobie móc cokolwiek tu zbudować. Gdyby, gdyby teraz była Abra na serwerze, no to tak byłoby chyba coś ciężko zrobić cokolwiek w tym lodowcu, co nie? Jakby takiego tajnego bardziej, co nie? Ponieważ według mnie to nie będzie jakaś tam tajna baza, to będzie taki zwykły mój tajny pokój. Co jest tu jakieś T N T? Co jest? Ej, czemu tu jest T N T? Jakby szczerze, to jest podczas tej całej budowy środka już drugie T N T, które odkopujemy, co nie? To się zrobi serio coraz bardziej niepokojące, dlaczego w tym lodowcu jest tyle ukrytego T N T. Jakby to się raz chociażby zapaliło i wybuchło, to byłoby naprawdę, myślę, że bardzo niefortunnie, wiecie, więc oby tak się nie stało. A tym bardziej nie mam pojęcia, czemu ktoś tutaj je podłożył, jakby serio. To jest tym bardziej troszeczkę niepokojące, ale no cóż, takie rzeczy się również zdarzają, więc teraz cyk i cyk, mam też tu ładnie to ogarnięte. Tutaj to wejście można byłoby tak sobie by the way zamurować, no bo jak tutaj Abra sobie wbije, no to będzie niefajnie. Okej, więc tutaj z tego co widzę, jest absolutnie wszystko git. Nasze wejście jest w tym miejscu, więc teraz tutaj, panie kolego, damy sobie też takie tutaj pyk i pyk chyba. On jest jakiś nawet ładniejszy niż, niż ten starszy, wiecie? Chyba ten wygląda nawet lepiej, więc teraz tak, potrzebuję też tej szybko siekierki. No i wejście jest serio mocne, bo weź gościu ogarnij, że tu jest tajna baza, no nie ma takiej w ogóle opcji. Ej, właśnie, a co jeśli ogarniemy sobie właśnie z tego, co uszykowałem sobie, czyli podłogę z bloków grzyba, to będzie wyglądało ładnie po prostu, więc tak nawet zróbmy, wiecie, tak tutaj zróbmy fest, bo to będzie wiele lepsze, ponieważ to będzie w takim mocnym klimacie tego całego budynku, co nie? Żeby ten pokój był taki sam jak cały lodowiec, co nie? I to myślę, że byłoby tutaj najlepsze, więc teraz tak, jeżeli chodzi o podłogę, Można byłoby sobie zrobić na tym poziomie, a jeżeli chodzi o inne pokoiki, będziemy sobie jeszcze kombinowali, żeby to było jakieś tam bardziej trochę nawet pomieszane, żeby to wyglądało różnie, co nie? Ale serio, robienie takich rzeczy nielegalnie, nie wiem, czy kolega nie, roz nie rozłości, ok, jak, jak to zobaczy, ale tak w sumie wiecie, on tego pokoju i tak by nigdy nie, nie zrobił, ponieważ w tym miejscu, no już po prostu po co się tak cisnąć, co nie? On by sobie zrobił pokój w takim większym e, terenie lodowca, nie w takiej małej kanciapie, więc zobaczymy. Elv sobie będzie takim po prostu lokalnym woźnym, będę sobie tutaj po prostu tutaj mieszkał, będę sobie czasem z tej swojej nory wychodził, coś tam posprzątam w lodowcu i będzie gituwa. Minęła chwilka i tak już mówiąc szczerze, ten cały pokój, a właściwie takie dwa pokoje połączone w jedno, wyglądają coraz bardziej jak część lodowca, ponieważ w tym momencie to jest takie bardzo totalnie zrobione tak samo jak wszystko u niego, więc no, w mojej opinii jest serio spoczko, a to będzie jak sobie tutaj jeszcze, wiecie, ogarniemy jakieś ścianki, żeby było tak samo ładnie jak w tym pokoiku, żeby to były jakieś filary, żeby wszędzie były tutaj dywaniki, żeby wszędzie były jakieś tutaj dekoracje, więc no według mnie naprawdę mamy teraz sporą okazję, aby zrobić naprawdę ładny pokój, który będzie no mocną tajemnicą, jakby szczerze, mi tutaj jedyne się, co się nie podoba, to jest to miejsce, w które nie możemy dać grzybków, ponieważ w tym miejscu byłoby, wiecie, e, jest, jest tajna baza Abry stara, więc to byłoby serio widoczne, że coś by takiego sobie było, co nie, więc no serio, lód w sumie, chociaż wiecie co? Ej, czekajcie, jeżeli teraz sobie to skopiemy, to od, do, to od dołu nie będzie wyglądało jakoś bardzo podejrzanie, ponieważ wiecie, to się teraz będzie, będzie zlewało z całą budowlą, co nie? Więc tak w sumie, jeżeli sobie teraz postawimy tutaj grzyby, to chyba nie będzie jakoś widoczne mega, co nie? Jakby wiecie, to może jest, jest różnica, ale on w tej bazie jednak, wiecie, od, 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 sporo, od sporego czasu nie urzęduje, więc tak w sumie to byłoby takie coś, że on by tutaj i nawet o tym nie pamiętam, jaka to była wcześniej, e, wiecie, zabudowa dachu, więc tak szczerze, to wygląda teraz myślę, że fajnie i naprawdę może nawet się nie ogarnie, więc tak zróbmy, niech tak teraz serio będzie i będzie naprawdę śmiesznie, więc spoczko, mamy już tutaj wszystko według mnie po prostu pasujące, bo tylko ta podłoga była takim dla mnie mocnym problemem i takim sporem do rozwiązania, więc teraz nam wszystko, wszystko oczywiście wyszło fajnie, możemy sobie tutaj całą oczywiście postawić i teraz sobie będziemy budowali dekorację. O, z tego chyba tutaj w ogóle było to wcześniej, jakoś tak to było, ale teraz serio myślę, że jest bardzo ładnie i jest tak, żeby Abra nic nie zauważył, więc naprawdę jest teraz szansa, że przez jakiś naprawdę spory czas będziemy mieli tajny pokój, o którym on się nie dowie, ej serio. I tak szczerze, jest taka szansa, że on się o tym nawet nie dowie nigdy i według mnie jedyna opcja jest taka, że wiecie, bo wybuchnie creeper, on zobaczy, że to jest jakiś pokój, co nie? Więc błagam, aby tutaj było dobre światło, żeby tutaj nic nie wybuchło i też dlatego trzeba dbać o niego o, wiecie, o lampki, o glowstone, o wszystko, żeby tutaj po prostu o naszym pokoju się chłop nigdy nie dowiedział. Ej, serio! To już dosłownie wygląda jak część jego lodowca. Panie, jest teraz serio bailando. Tylko teraz tak, jeśli chodzi o podłogę, no to można byłoby sobie też w tych miejscach dać po prostu płytki pryzmarynowe, żeby się łatwiej wchodziło, to nie, żeby to też było jakieś łatwiejsze w obsłudze, żeby nie trzeba było klikać spacji, będzie na pewno raźniej, co nie? Będzie gościu lepiej, ojojoj. Tutaj powiem wam, że jest tak bardzo ciasno, że jest ciężko jakkolwiek się ruszyć, ale wiecie, to jednak chodzi głównie o to, żeby jakoś też tutaj mega kształtu lodowca nie, nie modyfikować, ponieważ wtedy to by jeszcze jakoś wzbudziło jego podejrzenia, czy to się zmieniło i byłoby serio niefortunnie, a tego oczywiście nie chcemy, co nie? Więc teraz będziemy to w tym miejscu, teraz tak, tutaj w tym też tutaj pokoiku, może to byłoby tą ściankę troszeczkę w sumie skształcić, bo ona jest taka zbyt płaska, wiecie? Ona jest zbyt płaska, a to jeszcze jest stare miejsce, ej, lepiej, żeby w tym miejscu było takie jawne okienko, żeby tutaj, wiecie, było widać, że to jest pokój, ale ej, to jest w sumie dobre, żeby w tym miejscu było to okno i zobaczymy, kiedy Abra się ogarnie, że tutaj jest. Ej, tak serio, nawet tutaj dajmy taką wskazówkę, halo Abra, coś jest, jakby według mnie po prostu on w to miejsce nigdy nie spojrzy Więc to jest takie mega, mega ryzykowne, ale fajne, co nie, że po prostu wiecie, teraz tak mamy taką adrenalinę, że coś tutaj się jednak mo- może stać, że on tutaj wbije i czy się ogarnie, ale tak, ale tak nie musi być, co nie, więc serio, pomysł według mnie fajny, zaryzykujmy, niech będzie śmiesznie, niech będzie śmiesznie, niech będzie też oczywiście ciekawie, a z tym, że na pewno będzie grubo, więc teraz cyk i cyk, dodamy teraz te, te dywaniki, żeby było oczywiście ładniej, bo one tutaj dają taki mocny klimacik tej całej podłodze i wygląda to dzięki temu to jeszcze lepiej. Okej, więc teraz tak i teraz tak, to tak nie może być, więc teraz sobie tak to zróbmy. No i też teraz sobie przejdziemy do dekoracji ścian i naprawdę, też sobie zaraz zobaczymy, jak to wygląda od tamtej strony, bo naprawdę jest taka szansa, że on to zobaczy, ale według mnie, no on tego nie zrobi po prostu, bo go znam i wiem, że to nie będzie patrzył, to nie, więc serio, temat bardzo gruby, temat serio mocny, więc teraz też sobie zrobimy takie coś cyk oraz cyk i jest teraz spoczko. Idąc dalej, tu jest już dywan ładnie położony, więc teraz sobie go położymy też w tej okolicy, na tym tutaj korytarzu i witam też tutaj bardzo gorąco mieszkańca naszego, naszego pokoiku. Siema gościu, siema kozeł, okej, dobra, więc dywany chyba są już tutaj ładnie ogarnięte, mamy je tam, gdzie powinny stać, więc serio spoko, wszędzie tutaj mamy je umiejscowione, a jeżeli chodzi o to okienko na świat, zobaczmy, jak ono się prezentuje z drugiej strony, bo to jest serio, no myślę, że dość mocne, co nie, że spójrzcie, to się jednak jest, ale nie ma w ogóle opcji według mnie, że on to ogarnie, co nie, jakby szczerze, to jest tak niewidoczne, że wiecie, on tutaj sobie po prostu wchodzi, on nie patrzy na ściany, ponieważ po co miałby patrzeć na ściany, co nie, jakby naprawdę, więc no, chyba on tutaj po prostu, no wiecie, jak ten obraz by rozwalił, to może to się jakoś ogarnąć, co nie, albo po tej bazie, nie mam serio pojęcia, wszystko właściwie wyjdzie w praniu, ale no ja mam taką szczerą nadzieję, że przez długi czas będziemy sobie tutaj mogli normalnie żyć, ogarniemy sobie tutaj swój własny magazyn, swoje własne wyrko, założymy sobie swoją własną cywilizację i będzie śmiesznie, co nie? I ona się tym nigdy nie dowie, jest serio. Mega ciekawe, więc teraz tak też mamy jakieś płytki. Ej, wait, bo miałem tutaj płytki, ale mi się skończyły chyba, albo, albo je zgubiłem, więc sekundka. Ogarniemy sobie też te płytki pryzmarynowe, spoczko i zaraz chyba czas najwyższy na jakieś dekoracje, pokroju właśnie jakichś tam stoliczków, takie właśnie jak to, zawsze daje taki fajny klimacik, więc fajnie. I tutaj można byłoby sobie położyć jakieś tutaj doniczki z kwiatami, albo glowberries, by też tutaj wyglądały świetnie i naprawdę, jeżeli chodzi o dekoracje, jest tyle pomysłów, też, też takie właśnie jak te kwiaty, naprawdę tutaj można zrobić w tym pokoju wiele. Okej, może on jest mały, co nie? Ten pokój nie jest największy. W ogóle czemu ja tutaj postawiłem crafting, skoro tu jest ściana z craftingów? Elvisoo, troszkę rozwagi i po powagi, nawet są crafting kratkę od tego, co nie? Naprawdę. Po prostu tu ja, ja mam już tyle pomysłów na ten pokój w głowie, że no możemy go z niego sobie zrobić co chcemy i jedyny nasz problem to jest właściwie miejsce, co nie? Że nie ma go nieskończoność, więc trudno, ale kto wie, też można się ewentualnie w tym kierunku przekopać, wiesz, i tam jest sporo miejsca, choć tam jest szansa, że Abra będzie kopał, co nie? I budował, więc serio, to akurat by się jeszcze z tym jakoś wstrzymał, wiecie? Ale zobaczymy, więc teraz tak, jeżeli chodzi o kolejną dekorację, można byłoby sobie też tutaj zgarnąć jakąś teraz lampkę, też będzie wyglądało tutaj spoko, pyk i pyk, no jest taki tutaj stoliczek fajny i naprawdę, też oczywiście tutaj, jak, jak ten pokój skończymy pod koniec odcinka, to was proszę o komentarz w skali od jeden do dziesięciu, jak właśnie się to podoba, ponieważ ja bym teraz ak obecnie dał taką mocną szóstkę, co nie, bo tutaj właściwie jeszcze nic nie ma, ale spokojnie, czas najwyższy, aby się mordeczki na poważnie już wziąć do roboty. Pam, param, pam, okej ziomki, spędziłem mocne czterdzieści pięć minut na to, aby zrobić coś, co było niewykonalne, czyli zrobić z małego cieniutkiego pokoiku z korytarzykami takimi wąskimi, z takimi malutkimi tam pomieszczonkami. Coś serio bardzo, ale to bardzo ładnego. Więc uwaga, uwaga, jeżeli chodzi o efekty, czas najwyższy, aby wam je po prostu zaprezentować, ponieważ według mnie są one nie jakoś totalnie wybitne, ponieważ uznajmy, po prostu to było ciężkie, żeby to zrobić, ale i tak teraz moja sama notka wzrosła na pewno o parę miejsc, ponieważ uwaga, uwaga, na samym wejściu już mam tutaj takie ładne dekoracje ścianek, uwaga, uwaga, wszędzie jest po prostu tak, jak powinno być w całym lodowcu, więc no według mnie to jest teraz po prostu fajnie, to jest nawet taki mój klimacik z, z tymi obrazami, to jest takie właśnie zaraz sporo dekoracji z tymi całymi tutaj pryzmarynami oraz z tym koperem, no i oczywiście, jak żeby inaczej, glowberries, doniczki, świeczki, no i oczywiście nasz tutaj obecnie chyba jedyny oprócz mnie mieszkaniec, więc serio to myślę, że teraz wygląda mega, ale to mega dobrze. Sama e, stylistyka tego wszystkiego mi się po prostu mega podoba, bo to jest dokładnie to samo, co będzie w całym lodowcu, więc no teraz to jest po prostu, wiecie, taka no mała wersja lodowca, co nie? I też ponadto w tym pokoiku troszkę tam się, się zrobiło więcej miejsca, więc bardzo fajnie, to mi chodzi głównie o korytarz, ale sam pokoik w sumie też tutaj jest oczywiście bardzo, ale to bardzo fajnie zaaranżowany, też ponadto w tym miejscu zrobiłem taką małą szparkę. Zaraz sobie zobaczymy, jak teraz on to będzie widoczny i czy Aberka, no ogarnie się, czy jednak się nie ogarnie. To w ogóle też, też, też z drugiej strony to jest też idealne miejsce, aby móc go podglądać. Ej, serio? To jest wręcz perfekt, żeby być tutaj takim, wiecie, takim szpiegiem, który sobie żyje w jego lodowcu i go będzie normalnie sobie tam gościu obserwował, jak on będzie sobie tutaj chodził. Ej, serio? To jest mega mocny motyw, żeby takie coś serio zrobić. Według mnie też w ogóle to nie jest tajna baza, ale to jest taki po prostu, wiecie, taki mój pokój, co nie? Taki mój niezbyt legalny pokój, więc powiem teraz tak szczerze, ja tego za tajną bazę nie uważam, no bo gościu, to jest na tajną bazę zbyt dziwne, co jest po prostu, wiecie, coś innego, co nie? Więc teraz tak, ej, naprawdę, to miejsce jest poniekąd widoczne, a poniekąd wow, jaki on musi mieć X D, jakby, wiecie, jak, jak, jakbym tutaj chociażby sobie raz był i zobaczył, wow, tam jest jakiś korytarz, co nie? Z tej perspektywy to wygląda też w ogóle na o wiele większe, wiecie, więc naprawdę jestem mega ciekawy, czy Abra to znajdzie, a jak znajdzie, to jak na to zareaguje, jest i też jestem ciekawy, czy się domyśli, że to byłem ja, czy jednak nie będzie miał tak podejrzeń. Więc w tym odcinku będziemy sobie kończyli, więc oczywiście bardzo dziękuję, że byliście na moim kanale, polecam bardzo gorąco suba i dzwonek, bo jest to mega, giga, hiper ważne, bo tu macie moje daily, codzienne odcineczki, tak samo jak na moim drugim kanale, czyli Elvisoo Games, do którego macie link do góry w karcie, tam macie też moje codzienne odcineczki, Elvisoo Games, oraz też was zapraszam na mojego Instagrama, czyli Elvisoo podłoga official, na którym macie moje zdjęcia, na którym macie moje stories oraz macie do niego link w opisie, więc w tym odcinku stworzyłem sobie coś, co myślę, że jest serio nie że godne podziwu, ale jestem z tego po prostu dumny, bo to jest taka fajna budowla, która na pewno w tym lodowcu taki swój klimat zostawi, więc dziękuję, że byliście, oceniajcie ten bud- tą budowlę w komentarzach, czyli ten pokoik i dziękuję, że byliście, siemaneczko, eleczko i yo!